Witamy serdecznie, Mistrzostwa Europy Kadetów, jest z nami Arleta. Kochani, mamy okazję chwilę porozmawiać. Widzicie, jest gorąca atmosfera tutaj na Torwarze, a my przeniesiemy się na chwilę do Ciebie. Powiedz, co u Ciebie słychać, jakie plany na najbliższe dni?
To znaczy, u mnie teraz nie za dużo, <laughs> ponieważ nie, to nie o to chodzi, że wakacje, tylko jeżeli chodzi o moje miejsce w rankingu, to aktualnie nie jest za wysokie, bo przede mną jest dwie Polki wyżej, także moje starty są ograniczone w pewien sposób.
Wakacje?
Ale teraz trzeciego wylatuję na Grand Prix do Kanady. No ten turniej robię na własny koszt, więc no tak to aktualnie wygląda. Chociaż nie jest powiedziane, że jeżeli na przykład dobrze wystartuję w tamtym turnieju, właśnie przesunę się wyżej w rankingu i wtedy ja będę znowu mogła jakby walczyć mocniej o te punkty kwalifikacyjne.
Wspomniałaś o tym, że robisz to na własny koszt. Kilka razy się już z tym spotkałem w różnych dyscyplinach sportowych, że sami zawodnicy inwestują z siebie, próbują na własny koszt dojechać gdzieś, żeby właśnie wystartować, żeby zdobyć medal, bądź też punkty w rankingu.
No zgadza się. Były gdzieś tam takie momenty, że Polski Związek ograniczył starty na koszt własny. No ale teraz jakieś tam jest małe przyzwolenie na to. No to w ten sposób to tak wygląda, że no Polski Związek jest ograniczony finansowo. Dostajemy pieniądze z Ministerstwa Sportu i no wygląda to w ten sposób, że no trzeba sobie jakby, no część zawodniczek po prostu jedzie na koszt własny, a część na koszt związku. Tych turniejów jest bardzo, bardzo dużo, bo tak naprawdę turnieje na całym świecie odgrywane są prawie co tydzień i to są bardzo rozległe kierunki. Chiny, Kanada, Japonia, gdzieś tam azjatyckie te kraje, także europejskie, także no jest o co walczyć. Tutaj cały czas chodzi o to, żeby się w tym rankingu przesuwać cały czas do przodu. No to jest taka walka cały czas o te punkty, tak? Czasami zabraknie parę punktów i potem człowiek sobie gdzieś tam no jest na siebie zły, tak, że gdzieś tam nie wystartował albo czegoś tam zabrakło.
Tutaj drugi dzień mamy Mistrzostw Europy Kadetów. Byłaś wczoraj, oglądałaś, kibicowałaś Polakom?
To znaczy wczoraj akurat byłam tylko na takim treningu tutaj wieczornym, także walk nie widziałam, ale byłam też poprzedniego dnia i dnia pierwszego, także trochę tych walk widziałam.
I jak oceniasz do tej pory to, co Polacy wywalczyli? No, jak to twoim okiem wygląda?
To znaczy tutaj wczoraj był jedyny brązowy medal, także on trochę tutaj uratował nasz honor. No walki były stoczone Ja bym powiedziała, że do jednej bramki <laughs> może nieładnie. No jeszcze tutaj nasza ta kadra jest bardzo młodziutka, jeszcze niedoświadczona. Niektórzy tutaj startowali taki turniej jak ten, to był ich pierwszy turniej, debiut i to są Mistrzostwa Europy, są mało obici. No i trzeba jak najwięcej tych startów, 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 a z czym to się wiąże? Z nakładem finansowym. Trzeba bardzo dużo jeździć. No mówię, nasz budżet jest ograniczony, bo gdzieś tam dostajemy coraz mniej tych pieniędzy z ministerstwa, no bo nie ma tego medalu, tak?
Podobnie mamy w boksie.
Tak.
No rozumiem cię doskonale.
To jest w wielu, wielu dyscyplinach, także no tutaj potrzeba jakby indywidualnych sponsorów i tak dalej. Tutaj często też bardzo pomagają rodzice. Jak rodzice są zaangażowani, na przykład biorą takiego zawodnika, gdzieś tam jeżdżą z nim po Europie, gdzieś, nie wiem, do Niemczech, Czech, i ten zawodnik się obija, to jest całe szczęście, no jeżeli rodzice są zaangażowani, a jeżeli nie, no to taki zawodnik jest zdany troszeczkę sam na siebie i mało ma tych startów i nie jest obity, prawda?
Mistrzostwa Europy kadetów to takie miejsce, gdzie trafiają najlepsi. Tak jak powiedziałeś, właśnie tutaj zdobywa się te doświadczenie najbardziej potrzebne właśnie na takich imprezach.
To znaczy tutaj już tego doświadczenia, znaczy to jest taka główna impreza, tutaj już to doświadczenie powinno być, tak, już to zaprocentować.
Zaprocentować.
Ta impreza może zaprocentować na przykład na przyszłych mistrzostwach, bo one to będą już na przykład ich drugie mistrzostwa Europy, już nie będą może tak zestresowani, bo tutaj z tego, co rozmawiałam z tymi młodymi zawodnikami, część właśnie była zestresowana, bo to taka pierwsza impreza, bo w Polsce i tak dalej. A właśnie takie mniejsze turnieje to powinno być takim obiciem dla zawodników.
W Kanadzie będzie mocno obsadzony turniej?
Tak, tam będzie sama czołówka, tak jakby, no, sama jakby te top 20, tam dużo będzie dziewczyn z tego światowego top 20.
Czyli nie będzie tam łatwego zadania.
No nie, no nie. Wszystkie te Grand Prix, Grand Slam to już jest tak, że no te dziewczyny mocno się ścigają, też jest rywalizacja wewnątrz państwowa, bo na przykład w Japonii to tych kandydatek na igrzyska jest parę, we Francji tak samo, że tam są trzy Francuski, trzy, cztery Francuski, które się biją o kwalifikacje, w Niemczech tak samo. No w te wszystkie takie mocne państwa to tam są po dwie, trzy do rywalizacji, także one wszędzie startują tam, gdzie można.
Trzeciego wyjazd, więc już niedługo, życzę powodzenia, trzymam mocno kciuki i powiedz mi, kiedy w MMA cię zobaczymy.
<laughs> Nie wiem, czy kiedykolwiek ogólnie, ale jeżeli tak się stanie, to na pewno Jak już skończę karierę zawodniczą. No a kiedy to się stanie, kiedy ja skończę karierę zawodniczą, nie wiem. <laughs>
A powiedz, myślałaś w ogóle w tych kategoriach, bo tak trochę zażartowałem, wystrzeliłem z tym pytaniem, ale myślałaś gdzieś o tym coś tam gdzieś kiedyś?
Tak, tylko że ja tak naprawdę nigdy się nie biłam, więc nie wiem, jakbym się odnajdywała, bo to tak, nasz sport to oczywiście jest sport walki, ale to jest, no my tutaj się nie okładamy po twarzach, więc nie wiem, jak ja bym się w tym momencie odnalazła. No ale tak sobie trenuję boks już od 3-4 lat, sobie tak nieregularnie chodzę na treningi do Akademii Walki, do...
Pozdrawiamy Sebastiana Skrzecza.
Tak, pozdrawiamy trenera. No i gdzieś tam łapię tą technikę i nawet nieźle mi to wychodzi. Tak ja oceniam. <laughs>
Zapytam Sebastiana.
Tak mi się wydaje. No, ale jeszcze nie sparuję, bo tam za bardzo, oni też mi nie pozwalają sparować, żeby tam mi się nic nie stało. No, ale właśnie chciałabym kiedyś spróbować. Nie wiem, czy to się stanie, ale chciałabym. I też chyba wydaje mi się, że jestem takim, można powiedzieć, walczakiem. Ja zawsze gdzieś tam, jak już wchodzę w ten tryb walki, to mocno, że tak powiem.
Klapki opadają i koniec.
Tak, mam taki charakter, ale nie wiem, czy to kiedykolwiek jakby się wydarzy. No.
Dzięki wielkie w takim razie, jeszcze raz trzymam mocno kciuki za Kanadę.
Dobra, dziękuję bardzo.